Kolejna piosenka z tego samego okresu, poświęcona ofiarom wojny jaruzelskiej, to Górnicy. Napisana w lutym 1982 roku we Francji po otrzymaniu wiadomości o tragicznej w skutkach pacyfikacji kopalni Wujek. Górnicy.
Schodzimy pod ziemię, w katakumb bliski mrok. Schodzimy pod ziemię, na ziemi żyć się nie da. Schodzimy pod ziemię, na dzień, na miesiąc, rok. Schodzimy pod ziemię, tam nie ma się jak sprzedać. Schodzimy pod ziemię, w niej broń i w niej sto dróg. Schodzimy pod ziemię, w uhełmów lamp mgławice. Schodzimy pod ziemię, tam zejść się boi wróg. Schodzimy pod ziemię, o nasze walczyć życie. Będziemy korytarze ryć i żyć jak pierwsi chrześcijanie, i w fundamenty wasze bić, i martwych braci święcić pamięć. Schodzimy pod ziemię, w ukrytych nurtów las. Schodzimy pod ziemię, kto został, wie czym płaci. Schodzimy pod ziemię, kto umarł kiedyś raz. Schodzimy pod ziemię, w nas żywych znajdzie braci. Schodzimy pod ziemię, to tylko pierwszy gest. Schodzimy pod ziemię, za zmianą schodzi zmiana. Schodzimy pod ziemię, nie płaczcie, jest jak jest. Schodzimy pod ziemię, żywi wyjdą z rana. Nie windą, gdzie komisarz tkwi z nabitym ruskim karabinem. Strzeżonych nam nie trzeba drzwi. Ziemia niejedną ma szczelinę. I wtedy szychta się rozpocznie. Wtedy dopiero plan przekroczym, gdy ruszą elektrownie, stocznie i ślepi przejrzą znów na oczy. Schodzimy pod ziemię, schodzimy pod ziemię.